Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump zasygnalizował gotowość do całkowitego zbombardowania Iranu. Trump wściekły z powodu odmowy Iranu wobec nacisków na nowe porozumienie nuklearne. Połącz to z finansowaniem Houthi przez Iran, którzy sieją spustoszenie na Morzu Czerwonym. Przekaz Trumpa jest teraz bardzo klarowny. Koniec z tym. Stany Zjednoczone Ameryki szykują się na pełnoskalową wojnę przeciwko Iranowi, ale Iran wierzy, że może odpowiedzieć ogniem. Mówi, że jest gotowy na wszystko, co Stany Zjednoczone Ameryki mogą na niego rzucić. Najnowsze nasilenie konfliktu między Stany Zjednoczone Ameryki a Iranem rozpoczęło się 30 marca, kiedy Trump przeprowadził telefoniczny wywiad z National Broadcasting Company News. Podczas tego wywiadu Trump wspomniał o kilku działaniach, które Stany Zjednoczone Ameryki mogą planować podjąć, w tym wprowadzeniu drugorzędnych taryf przeciwko krajom, które nadal kupują ropę od Rosji. Te taryfy ukarałyby same kraje kupujące, a Trump sugerował taryfy między 25 a 50%. Ale te taryfy nie były głównym tematem rozmowy. Najważniejszym punktem dyskusji, przynajmniej w kontekście Stany Zjednoczone Ameryki i ich aktywnej operacji wojskowej, był Iran. Trump zasugerował, że jego administracja rozmawia z irańskimi urzędnikami na temat możliwości stworzenia nowego porozumienia nuklearnego. Trump podkreślił w rozmowie z National Broadcasting Company, że jeśli Iran nie dotrzyma słowa i nie zawrze umowy, dojdzie do bombardowania. Jeśli nie zawrą umowy, mogę nałożyć na nich cła drugorzędne, tak jak zrobiłem to 4 lata temu. Trump nawiązuje do swoich osiągnięć podczas pierwszej kadencji prezydentury. Wtedy to Trump wycofał Stany Zjednoczone Ameryki z umowy nuklearnej z Iranem, która jego zdaniem była niekorzystna dla amerykańskich interesów. W ramach umowy Stany Zjednoczone Ameryki i inne mocarstwa nałożyły ograniczenia na irański program nuklearny w zamian za złagodzenie sankcji. Trump obrał przeciwny kierunek. Po wycofaniu Stany Zjednoczone Ameryki z umowy wprowadził szerokie sankcje przeciwko Iranowi. Według Crisis Group sankcje wprowadzono w dwóch głównych transzach. Pierwszą w sierpniu 2018 roku. Uderzenie w irańskie przemysły niewytwarzające ropy. Druga i o wiele bardziej znacząca transza skierowana była na 700 osób i podmiotów, w tym 300, które nigdy wcześniej nie były celem, aby ukarać je ograniczeniami handlowymi. Podsumowując, sankcje dotyczą około 80% gospodarki Iranu, a były skuteczne, mówi Crisis Group. Waluta Iranu spadła o 2/3 swojej wartości, a eksport ropy spadł z 2,5 miliona baryłek dziennie do około 500 tysięcy baryłek. Obecnie 73 dolary.
Zanim Trump wprowadził sankcje w swojej pierwszej kadencji, 182,5 milionów dziennie na ropie, co daje roczny dochód dolar 66 601 milionów. Teraz zarabia 36,5 miliona dziennie i tylko 13 miliardów 322 miliony. To strata ok, 53,3 miliardy rocznie. Jest jasne, że Trump obecnie widzi sankcje wtórne, które pozwalają mu karać klientów Iranu za robienie z nim interesów. Po tym jak Stany Zjednoczone Ameryki w pełni wykorzystały możliwość bezpośredniego ataku na Iran, by wymusić negocjacje nuklearne. A jeśli Iran nadal będzie się opierał, pozostanie tylko jedno wyjście – zbombardowanie kraju do niebytu. Więc co planuje zrobić Trump? I równie ważne, jak zareaguje Iran, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego nuklearne zaplecze. Wcześniej wspomnieliśmy, że Stany Zjednoczone Ameryki i Iran były wcześniej sygnatariuszami porozumienia mającego na celu ograniczenie zdolności Iranu do budowy broni jądrowej w zamian za złagodzenie sankcji. To porozumienie, zwane Wspólnym Całościowym Planem Działania, Joint Comprehensive Plan of Action, podpisano w 2015 roku. W tamtym czasie Joint Comprehensive Plan of Action było uważane za przełomowe porozumienie między Iranem a wieloma globalnymi mocarstwami, którym groziły działania tego kraju. Zwolennicy porozumienia twierdzili, że zablokuje ono dążenia Iranu do zdobycia broni jądrowej i stania się głównym graczem na Bliskim Wschodzie. A jedynym kompromisem byłoby złagodzenie sankcji gospodarczych, które dostarczyłyby dodatkowych pieniędzy do kasy Iranu. Uznano to za dobry kompromis, biorąc pod uwagę rywalizację Iranu z ekonomicznymi mocarstwami, jak Arabia Saudyjska, o wpływy na Bliskim Wschodzie. Złagodzenie sankcji nie umocniłoby na tyle pozycji ekonomicznej Iranu, by mógł realnie zaburzyć finansową równowagę Bliskiego Wschodu. Ponadto nie mógłby zagrozić innym krajom bronią jądrową, którą próbował stworzyć. Kilka głównych narodów podpisało Joint Comprehensive Plan of Action, oprócz Stany Zjednoczone Ameryki, Chiny, Rosja, Francja i Wielka Brytania również podpisały ten dokument. Niemcy, reprezentując Unia Europejska, również przystąpiły do tego układu. W tamtym czasie było trochę konsternacji. Na przykład Arabia Saudyjska nie była zadowolona, że nie została skonsultowana, zwłaszcza że jest jednym z krajów najbardziej zagrożonych przez Iran. Izrael, kolejny główny przeciwnik Iranu na Bliskim Wschodzie, całkowicie odrzucił Joint Comprehensive Plan of Action, ponieważ uważał, że cały układ jest zdecydowanie zbyt łagodny. Na naród, który zagraża Izraelowi i finansuje ugrupowania jak Hamas atakujące to państwo. Umowa zawierała też klauzulę o wygaśnięciu. Na przykład po dekadzie od stycznia 2016 ograniczenia umowy dotyczące restrykcji na wirówki zostałyby zniesione, pozwalając Iranowi na ponowne rozwijanie i używanie tych kluczowych komponentów nuklearnych.
Po 15 latach ograniczenia na ilość wzbogaconego uranu produkowanego przez Iran również zostałyby zniesione. Wygląda na to, że nadrzędnym celem Joint Comprehensive Plan of Action było pokazanie, jak korzystne byłoby dla Iranu, gdyby stał się częścią szerszego środowiska geopolitycznego, zamiast zagrażać krajom sąsiednim. Donald Trump pojawił się około 2 lata po podpisaniu Joint Comprehensive Plan of Action i wycofał z niego Stany Zjednoczone Ameryki. Głównym skutkiem tego ruchu było to, że wydawało się, że wywołało decyzję Iranu o zaczęciu naruszania Joint Comprehensive Plan of Action. Iran Watch dostarcza przydatną oś czasu późniejszych wydarzeń. W lipcu 2019 roku, około 2 lata po wycofaniu się Stany Zjednoczone Ameryki, Iran rozpoczął wzbogacanie uranu powyżej limitu 3,47% U-235 określonego w porozumieniu, osiągając 4,5% tego miesiąca. To ważne, ponieważ uran o jakości broni jest silnie wzbogacony do ponad 90% U-235 według Światowego Stowarzyszenia Nuklearnego. Jednak bomba atomowa może być wykonana z uranu wzbogaconego do poziomu zawierającego tylko 20% U-235. Iran nadal nie był blisko budowy broni jądrowej, ale fakt, że produkcja jego U-235 rosła, łamiąc warunki jego porozumienia nuklearnego, był powodem do niepokoju. Wkrótce potem doszło do dalszych naruszeń. Iran zaczął przekraczać więcej limitów i rozszerzył swoją produkcję centralnych wirówek poza ograniczenia nałożone na niego przez Joint Comprehensive Plan of Action. Otworzył również zakłady produkcji uranu i rozpoczął wzbogacanie uranu do poziomu 20%. U-235 w stycznia 2021 roku wystarczająco dużo na małą broń jądrową. Liczba ta wzrosła do 60% do kwietnia tego samego roku, a powolny program nuklearny Iranu wydawał się być ponownie uruchomiony. Kombinacja wyjścia Stany Zjednoczone Ameryki z umowy i zarówno Rosji, jak i Chin, dwóch innych narodów popierających Joint Comprehensive Plan of Action, które zbliżyły się do Iranu, prawie doprowadziła do rozpadu porozumienia. Pozostały tylko Francja i Wielka Brytania, dwa najsłabsze państwa sygnatariusze. W kontekście nuklearnym Iran ma jeszcze dużo pracy do wykonania, jeśli chce zbudować broń nuklearną. Jednakże jego sojusz z Rosją, do której wysłał co najmniej 8060 dronów Shahid od początku konfliktu na Ukrainie, pomaga w tym. Podobnie jak jego decyzja o złamaniu aspektu wirówek Joint Comprehensive Plan of Action, jeśli Iran uruchomi 3000 wirówek, w kilka miesięcy może wzbogacić dość uranu na broń jądrową. To jest wyraźny problem. Niektórzy mogą nawet twierdzić, że to problem stworzony przez Trumpa.
Stany Zjednoczone Ameryki obecnie starają się dotkliwie ukarać Iran za złamanie warunków Joint Comprehensive Plan of Action oraz za stawianie Trumpa w złym świetle. Odpowiedzią Trumpa, teraz gdy jest już po raz drugi prezydentem, było wysłanie listu do Iranu w pierwszym tygodniu marca. Nie wiemy dokładnie, co zawierał ten list. Jednak w wywiadzie z Marią Bartiromo Trump powiedział to. Napisałem mu list, w którym mówię: mam nadzieję, że zamierzasz negocjować, bo jeśli będziemy musieli interweniować militarnie, będzie to straszna rzecz dla nich. Napisałeś list do Chomeiniego? Tak, kiedy wysłałeś ten list? Wczoraj? I powiedziałeś: lepiej negocjuj, albo chcemy, żebyś negocjował. Nie powiedziałem, że lepiej. Powiedziałem, mam nadzieję, że zamierzasz negocjować, bo to będzie o wiele lepsze dla Iranu. I myślę, że chcą dostać ten list. Inną alternatywą jest, że musimy coś zrobić, bo nie możemy pozwolić im na posiadanie broni jądrowej. Trump mówi, że powiedział Iranowi, iż nadszedł czas na zawarcie umowy z Stany Zjednoczone Ameryki. Taka, która prawdopodobnie nie będzie częścią osłabionego Joint Comprehensive Plan of Action, które nadal istnieje. Tutaj pojawia się problem. Iran twierdzi, że list Trumpa dotarł 12 marca i że odmówił przystąpienia do negocjacji z Stany Zjednoczone Ameryki. Prezydent kraju, Masud Pezeszkian, powiedział: nie unikamy rozmów. Złamanie obietnic wywołało problemy. Muszą pokazać, że potrafią budować zaufanie. Trump zerwał pierwszą umowę między Iranem a Stany Zjednoczone Ameryki podczas swojej pierwszej prezydenckiej kadencji. Co przemawia za tym, że nie złamałby warunków kolejnej umowy lub że Iran mógłby mu zaufać w kwestii wdrożenia sprawiedliwej dla kraju umowy? Bezpośrednie odrzucenie listu Trumpa doprowadziło nas do obecnej sytuacji. Trump teraz grozi Iranowi bombardowaniem, chyba że ten usiądzie do stołu. Więc co robi Trump, aby przygotować się na tę kampanię bombardowania? Wygląda na to, że mógł już zacząć. 6 marca napłynęły raporty, że Trump rozpoczął kampanię bombardowania w Jemenie. Kraj ten jest przeważnie kontrolowany przez militarną grupę Houthi od kilku lat, a początkowe ataki Trumpa zabiły 53 osoby, w tym 5 dzieci. Według Houthi celem Trumpa wydaje się być obcięcie głowy Houthi poprzez wyeliminowanie liderów grupy i kluczowych instalacji wojskowych. Od 16 marca nastąpiło więcej ataków, praktycznie codziennie, a jeden z najnowszych miał miejsce 28 marca i zniszczył 40 lokalizacji na terenie Jemenu. Dla wielu Houthi i Iran są tożsame, co wiąże się z bombardowaniem Iranu. Według British Broadcasting Corporation Houthi od 2015 roku przejęli dużą część zachodniego Jemenu i stale poszerzają swoje wpływy z pomocą Iranu. Według Stany Zjednoczone Ameryki Iran zaopatruje Houthi w broń i szkolenia wojskowe. Ta pomoc umożliwiła Houthi rozpoczęcie kampanii ataków i przejęć statków handlowych na Morzu Czerwonym pod koniec 2023 roku. Houthi twierdzą, że te ataki są wsparciem dla Hamasu, który walczy przeciwko Izraelowi i który również, jak się uważa, jest wspierany przez Iran.
Zarówno Stany Zjednoczone Ameryki, jak i Arabia Saudyjska twierdzą, że Iran przemyca tony broni, od pocisków balistycznych i rakietowych po drony do Houthi. Od początku wojny w Jemenie broń ta była wykorzystywana do ataków na Arabię Saudyjską, Zjednoczone Emiraty Arabskie oraz statki na Morzu Czerwonym. Houtici wydają się być zastępczą siłą Iranu. Grupa działa w interesie Iranu, pomagając mu osiągnąć jego geopolityczne cele bez konieczności bezpośredniego brudzenia rąk. Rozpoczynając intensywną kampanię bombardowań przeciwko Houthim, Trump już wysyła ostrzeżenie do Iranu. Mówi krajowi, że nie pozwoli jednej z jego grup zastępczych robić, co chce na Morzu Czerwonym. Ponadto, eliminując bazę władzy Houthi, stara się ograniczyć wpływy Iranu w Jemenie. Iran ma też doskonałą pozycję, by obserwować niszczycielską siłę ognia połączonych sił marynarki wojennej i sił powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki, co oznacza, że w atakach Trumpa na Houthi nie brakuje elementu zastraszenia. Przekaz jest jasny, to spotyka jednego z twoich pełnomocników, a następnym razem może przydarzyć się tobie. To ostrzeżenie widzi ogień spadający z nieba na irańskich sojuszników. Są jednak również subtelniejsze oznaki, że Trump szykuje kampanię bombardowań skoncentrowaną na Iranie. Jednym z największych jest to, że Trump wysyła bombowce B-2 Ducha na wyspę, która jest w zasięgu bombardowania Iranu. 26 marca brytyjski dziennik obrony doniósł, że Stany Zjednoczone Ameryki przeniosło co najmniej 7 bombowców Stealth B-2A Ducha na wyspę Diego Garcia. Ta brytyjska wyspa leży na Oceanie Indyjskim około 3000 mil od Iranu. To wystarczająco daleko, aby chronić bombowce przed irańskimi pociskami z rodziny Shahab 3, które mają zasięg około 1200 mil. Dzięki amerykańskim samolotom do tankowania w powietrzu na wyspie, B-2A mogą dolecieć do Iranu, zrzucić bomby i wrócić, będąc poza zasięgiem irańskiego kontrataku. Ta sama wyspa gościła bombowce B-52 i B-1 podczas wojny w Zatoce Perskiej oraz operacji Ameryki w Iraku i Afganistanie. W następstwie ataków na World Trade Center 11 września 2001 roku oznacza to, że jest to sprawdzona baza, która długo służyła Stany Zjednoczone Ameryki jako środek do projektowania siły na Bliskim Wschodzie. Teraz to właśnie robi Trump, stacjonując B-2A na wyspie. A jeśli raport z 20 marca z strefy wojny, czyli telewizja wojny zimnej, ma coś do powiedzenia, B-2A to dopiero początek, telewizja wojny zimnej mówi, że znaczna grupa myśliwców F-35 a Joint Strike Fighters z bazy sił powietrznych Hill w Utah przybyła do Anglii. Podsumowując, 12 najbardziej zaawansowanych amerykańskich myśliwców wylądowało na bazie lotniczej Royal Air Force Lakenheath, która wcześniej służyła jako stacja tranzytowa dla Stany Zjednoczone Ameryki podczas transportu samolotów na Bliski Wschód. Czy F-35 też lecą na Diego Garcia? Czy żołnierze są przenoszeni do innej amerykańskiej bazy wojskowej w pobliżu Iranu, na przykład w Arabii Saudyjskiej?
Jeszcze nie znamy odpowiedzi, ale jasne jest, że Trump demonstruje lotniczą potęgę swojego kraju. Zarówno aktywnie przeciwko Houthim, jak i pośrednio, pozycjonując bombowce i myśliwce jako groźbę wobec Iranu. Przyjdź do stołu, albo Stany Zjednoczone Ameryki zniszczy Iran. Jest tylko jeden problem – Iran nie ustępuje. Oprócz wcześniejszego odrzucenia listu Trumpa, Iran odpowiedział na najnowsze groźby prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki dotyczące bombardowania kraju. Tehran Times informuje, że Iran przygotował dużą liczbę pocisków, wszystkie zlokalizowane w podziemnych obiektach, które wykorzysta do odparcia wszelkich nalotów, które Trump zarządzi na ten kraj. Te pociski odegrają kluczową rolę w obronie Iranu, podobnie jak podziemne tunele tego kraju. Nie wiadomo, ile takich podziemnych baz istnieje w Iranie. Jednak 25 marca przyniósł pokaz tego, co prawdopodobnie jest najbardziej imponujące, przynajmniej pod względem rozmiarów. Baza, którą komentatorzy nazwali miastem rakiet, według Telewizja Wojny Zimnej 85-sekundowe wideo udostępnione przez Iran ukazuje głębokość tej bazy. Generał major Mohammed Hossein Bagheri, szef irańskich sił zbrojnych, oprowadza po obiekcie, prezentując jego zawartość. Widzimy kilka irańskich pocisków, w tym pocisk manewrujący Paweł do ataku na ląd, a także wiele Sejal, Skybar, Sheihans i Hajj Kasems. Iran w przeszłości wykorzystywał te pociski, atakując Izrael. Film sugeruje, że wszystkie są gotowe do zestrzelenia bombowców, które Stany Zjednoczone Ameryki wysyłałyby na swoje terytorium. Jednak TWC twierdzi, że film nie jest tak groźny, jak Iran miał nadzieję. Wycieczka pokazuje kilka rażących słabości, w tym całkowity brak drzwi przeciwwybuchowych, które oddzielają różne magazyny amunicji wewnątrz miasta rakiet. To problem. Precyzyjny atak powietrzny Stany Zjednoczone Ameryki mógłby wywołać łańcuch podziemnych eksplozji, gdy irańskie rakiety zapalają się, a następnie zapalają inne rakiety, które nie są zabezpieczone. Co ciekawe, telewizja Wojny Zimnej informuje, że podobne filmy prezentujące inne podziemne bazy rakietowe Iranu pokazywały wcześniej działające drzwi przeciwwybuchowe. Albo Iran nie zbudował ich w miasto rakiet, ukrywa je, albo jeszcze nie skończył budowy. Niezależnie od sytuacji, Stany Zjednoczone Ameryki uznają to za oznakę, że Iran nie jest tak przygotowany na odparcie amerykańskich bombardowań, jak sądzi. Z drugiej strony, Iran próbuje twierdzić, że jest przygotowany na walkę ze Stanami Zjednoczonymi. W bezpośredniej konfrontacji militarnej z Stany Zjednoczone Ameryki Iran byłby na przegranej pozycji. Według Global Firepower, które co roku klasyfikuje 145 wojskowych narodów na podstawie ponad 60 czynników, Iran ma 16. najsilniejszą armię na świecie.
Stany Zjednoczone Ameryki jest numerem 1. Czynne wojsko Iranu liczące 610 tysięcy żołnierzy i 350 tysięcy rezerwistów nie dorównuje od 1,3 do 1,8 miliona aktywnych żołnierzy w amerykańskim wojsku. To przed uwzględnieniem 799 500 żołnierzy rezerwy Stany Zjednoczone Ameryki. W każdej istotnej kategorii Iran przegrywa. Ma 551 samolotów w porównaniu do 13 043 w Stany Zjednoczone Ameryki. Stany Zjednoczone Ameryki ma więcej czołgów, ponad 326 tysięcy, więcej pojazdów opancerzonych i marynarkę wojenną, z około czterokrotnie większym majątkiem niż Iran i zdecydowanie większą tonącą wypornością. Innymi słowy, Stany Zjednoczone Ameryki ma więcej i większych statków, co pokazuje jego 11 lotniskowców w porównaniu do zera Iranu. Trump nie zapowiada pełnej wojny, lecz mówi o zbombardowaniu Iranu przez Stany Zjednoczone Ameryki. Tutaj sprawy stają się nieco bardziej skomplikowane. Stany Zjednoczone Ameryki mogą efektywnie bombardować Houthi, gdyż ta militarna grupa ma znikome lub żadne obrony powietrzne. Głównie używa dronów i pocisków manewrujących do ataków na statki na Morzu Czerwonym, co ogranicza możliwości powstrzymania bombardowań. Według doniesień Al Jazeera z kwietnia 2024 roku sytuacja w Iranie wygląda inaczej. Iran przeznacza znaczną część budżetu wojskowego na rozwój pocisków i wzmacnianie obrony powietrznej. Muszą to robić. Sankcje nałożone na ten kraj uniemożliwiły modernizację starzejących się sił powietrznych. Kraj nadal używa amerykańskich myśliwców F-4 i F-5, które są daleko w tyle za tym, co Stany Zjednoczone Ameryki oferuje dzisiaj. W kwestii obrony powietrznej Iran wykorzystuje kilka krajowych i importowanych systemów do tworzenia wielowarstwowej ochrony przed pociskami i bombami. Najważniejszym elementem tej wielowarstwowej obrony jest Bavar 3 7 3, podobny strukturalnie do rosyjskiego S-300, choć bliższy działaniu S-400. Według Iranu Bavar 373 może rzekomo blokować jednocześnie 60 celów na maksymalnym zasięgu 248 mil. Może strzelać tylko do 6 z tych 60 celów i trafi w nie na odległość do 186 mil. Tutaj wchodzą w grę inne systemy obrony przeciwrakietowej Iranu. Za tymi typami systemów średniego zasięgu znajdują się takie jak taktyczny Syed Armen i Kordat 15. Mogą one trafiać w nadchodzące zagrożenia z odległości do 200 km, ale na różne dystanse. Armen jest przenośny, co pozwala Iranowi umieścić go blisko baz, które według niego Stany Zjednoczone Ameryki mogłyby zaatakować. Wielowarstwowy system Iranu mógłby pozwolić na używanie BAVAR 373 do śledzenia nadchodzących pocisków, a inne systemy eliminowałyby większość zagrożeń.
Iran uważa, że te systemy skutecznie odeprzą spodziewany atak rakietowy Izraela. Ale czy zadziałają przeciwko amerykańskim bombowcom i myśliwcom? Możemy wkrótce uzyskać odpowiedź na to pytanie, jeśli Iran odmówi negocjacji z Stany Zjednoczone Ameryki i Donaldem Trumpem dotyczących broni jądrowej. Obecnie Bliski Wschód to beczka prochu, która tylko czeka na wybuch. Czy to Trump czy Iran go zapali? Podziel się opinią w komentarzach. Czy sądzisz, że Stany Zjednoczone Ameryki mogą całkowicie zbombardować Iran? Czy Iran się obroni? Jaką rolę odegrają jego pełnomocnicy w szerszym konflikcie? Podziel się swoimi opiniami poniżej i subskrybuj The Military Show, aby otrzymywać więcej komentarzy o najnowszych wydarzeniach na Bliskim Wschodzie oraz wiadomości i komentarze dotyczące konfliktów z całego świata. Jesteśmy niezależnym źródłem bezstronnych informacji na temat konfliktów z całego świata i naprawdę doceniamy Twoje wsparcie.